Kampania szyta na miarę, tak o walce Angeli Merkel pisał Der Spiegel. Słuchała, ostrożnie obiecywała i przestrzegała przed katastrofą, czyli jej zdaniem pomysłami konkurencji. Przed wyborami była absolutnym faworytem, prawie dwie trzecie Niemców widziało ją w kanclerskim fotelu. Jan Błaszkowski z bliska patrzył, co i jak oferuje wyborcom. Janku, Merkel nie jest porywającym mówcą, nie potrafi uwodzić tłumów, nie jest medialna i miażdży konkurencję. Jakim cudem, chciałoby się zapytać?
Chyba tylko najbardziej zakochani w Angeli Merkel twierdzą, że ona potrafi porwać tłumy, bo tak naprawdę pani kanclerz jest taka jak większość Niemców, rzeczowa, konkretna, unikająca fajerwerków. I chyba wygrywa dlatego, że obywatele przeglądają się w niej niż jak w lustrze. I ta kobieta, która unika bycia gwiazdą, unika bycia takim prawdziwym showmanem, e, została tutaj liderką, prawdziwą nową liderką tego państwa. Można powiedzieć, bohaterka z przypadku. Ona ucieleśnia marzenia wielu Niemców i wiele marzeń też potrafi spełnić. A czasem, jak tu, być może wypełnić. Na przykład wypełnić wodą ten ogromny, odkryty basen w Elblągu. Grupa mieszkańców miasta poprosiła właśnie kanclerz Niemiec o pomoc w remoncie obiektu, który przed wojną zbudowali Niemcy i w którym być może kąpali się też dziadkowie Angeli Merkel, bo w Elblągu w tej kamienicy mieszkali.
Jeśli Angela Merkel będzie chciała nam pomóc, tak, no to, no to pewnie pomoże.
Angela Wszechmogąca, mamuśka, Angie, magiczna Angela. Dla jej zwolenników chodzący ideał. Gdyby kanclerza wybierano w bezpośrednim głosowaniu, poparłoby ją sześćdziesiąt procent Niemców.
Die ganze Ausstrahlung, wie sie ihre Reden hält, wie locker und offen und frei sie spricht.
Ona po prostu cała promienieje, świetnie przemawia, taka rozluźniona, otwarta i szczera.
Nie zawsze taka była. Szara myszka, tak o niej mówiono, gdy wchodziła do wielkiej polityki, jako zaufana kanclerza Helmuta Kohla. Ponad dwadzieścia lat temu w rządzie potrzebny był ktoś ze wschodnich Niemiec, z komunistycznej N R D. Dziennikarz Günter Lachmann, który jako pierwszy prześwietlił młodość Angeli Merkel, twierdzi, że dla naukowej kariery nie miała oporów, by działać w komunistycznych organizacjach. Ówczesne poglądy przyszłej kanclerz Zjednoczonych i Demokratycznych Niemiec to do dziś wielki znak zapytania.
Sympathie bekundet für die Solidarność.
Publicznie wyraziła swą sympatię dla Solidarności, ale jednocześnie w rozmowie z kolegą z pracy mówiła, że przełom w Polsce zagraża istnieniu całego socjalistycznego systemu.
Sie hat sich aber auch einem Arbeitskollegen an der Akademie dahingehend geäußert, dass der Umbruch in Polen schädlich sei für das sozialistische System insgesamt.
Więc to dwie sprzeczne opinie i tak naprawdę do dziś nie wiemy, co tak naprawdę Angela Merkel myślała wtedy o Solidarności.
Das heißt, sie hat sich widersprüchlich geäußert. Also man weiß nicht genau, wo sie gestanden hat.
Urodzony w Gdańsku pisarz noblista Günter Grass, który nigdy nie ukrywał swej sympatii dla socjaldemokracji, w rozmowie z Faktami T V N zarzuca kanclerz nieszczerość.
Die Politik, die von Frau Merkel betrieben wird, ist mir zu opportunistisch.
Polityka Angeli Merkel jest zbyt oportunistyczna. Dam przykład.
Nicht? Sie äh, macht mal eine absolute Förderung der Atomenergie, dann macht sie einen absoluten Job.
Najpierw bezgranicznie popiera rozwój energii atomowej, a teraz mówi stop dla atomu.
Zum Beispiel bin ich neuerdings auch für
Niemcy śmieją się z ciągłego lawirowania swojej kanclerz. Tu znana kabarecistka Cassandra Knebel i wyborczy program szefowej w pigułce.
Mindestlohn, Atomausstieg und Homo-Ehe. Homo-Ehe, sind wir da noch dagegen oder schon dafür? Beides.
Zwolennicy Angeli Merkel podkreślają, że potrafi pójść pod prąd, że nie działa pod publikę i że przede wszystkim podejmuje konkretne decyzje.
Jak oczekiwano w Passau, czy Angela Merkel na terenach popowodziowych założy kalosze, odrzuciła styl Schrödera i zachowywała się naturalnie, normalnie. Powiedziała, sto milionów euro trzeba dać, więc ten styl ma wyczucie stylu.
Jeśli już o stylu mowa, to dowcipy o fatalnej fryzurze i niemodnych garsonkach przeszły do historii. Dziś o strojach Angeli Merkel mówią wielcy projektanci, a jej szafę porównuje się z garderobą królowej Anglii.
Gdy została kanclerzem, była znana jako kobieta w czerni. Dzisiaj Niemcy żartują z niej, że wszystkie jej stroje to tak naprawdę paleta kolorów Angeli.
Dziś uznawana jest za najpotężniejszą kobietę polityk w świecie. Silna pozycja Niemiec to też jej osobista zasługa.
Und Frau Merkel jetzt ist zum ersten Mal in einer Position, wo sie aus eigener Macht heraus das Land entweder in den Abgrund reiten kann, mit dem Bruch des Euros, mit dem Bruch der Europäischen Union, oder eben den Euro rettet.
Angela Merkel jest pierwszym kanclerzem w historii Niemiec, który korzystając z siły, jaką daje jej władza, może strącić Niemcy w przepaść przez upadek wspólnej waluty, albo to euro uratować i tym samym przejść do historii.
Und das wäre ein großer historischer Verdienst.
Wielki polityk, który nie pokazuje, że jest wielki, którego niemieckie gospodynie chcą zaprosić do domu na wspólne wykopki, a potem gotowanie kartoflanej zupy.
Das hört sich echt gut an. Haben Sie eine gute Kartoffelhacke oder muss ich meine mitbringen?
Angela Merkel, kanclerz i najlepsza sąsiadka w jednym. Jan Błaszkowski, Fakty Berlin.